Dlaczego zdecydowałeś się przyjechać na Power Trading Camp?
Wiesz co, działam od listopada, yy, na grupie, byłem już cztery miesiące. Bardzo dużo wiedzy tutaj dostałem i zdecydowałem się, że postanow- postanowiłem w sumie zmienić swoje życie na lepsze. Typu dalej iść w trading, dalej iść w naukę tego, więc postanowiłem przyjechać na Power Trading Camp i dalej się rozwijać.
Dlaczego zdecydowałeś się dołączyć do Akademii GrowUp Session?
Dostałem ogromną szansę od znajomego w sumie, pokazał mi cały program, o co tutaj chodzi. Tym bardziej ludzi zarządzających programem znam od lat, więc wiedziałem, że w dwie minuty w sumie podjąłem decyzję i powiedziałem, że wchodzę w to.
Jak wiedza oraz prowadzenie przez trenerów Akademii GrowUp Session wpływa na Twoje decyzje rynkowe?
Na pewno teraz zmieniłem swoje podejście, bo wcześniej głowy tam nie było przysłowiowej. Było albo zerowanie konta, albo nieumiejętne ustawianie pozycji. Yy, Mi dała wiedza tutaj bardzo dużo, jeżeli chodzi o sesję z edukatorami. Jak najbardziej poleciłbym znajomemu dołączenie do Power Trading Camp, yy, dlatego że również mogą zmienić swoje życie na lepsze, głównie osoby, które mają dość, yy, no ciągle, osoby, które ciągle narzekają, że mają ciągle źle i ciągle im mało czegoś, albo po prostu chciałyby być gdzieś indziej, a nie mogą tego zrealizować, więc dlatego bym im polecił. Yy, Akademia zmieniła dość sporo już moje życie przez dosłownie tylko w sumie trzy miesiące, więc jak najbardziej znajomych też bym polecał.
Co najbardziej podoba Ci się w Akademii GrowUp Session?
Czystość, ład przede wszystkim tutaj, jeżeli chodzi o no, całe, całe te szkolenia, cała wiedza naprawdę metoryczna, która się przekłada na wyniki. O. Najbardziej podoba mi się to, że głowa jest bardzo zmęczona nauką, ale co za tym idzie, bardzo dużo się dowiedziałem i zmieniło się to na przyszłość po prostu moich tradingów.
Ile zarobiłeś dzięki GrowUp Session?
Na razie wyszedłem ze strat. <laughs> Więc jestem już na plus. A tak to przed Grow Upem dość znacznie wyzerowałem konto.